Witam, jesteśmy na boisku Startu Krasnystaw tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Robi wrażenie. Boisko jest strasznie ogromne. Ma nawet elektryczny wyświetlacz, o tam. Ma boisko takie gigantyczne. Ogólnie bieżnia nie jest taka, jaka wam się wydaje. Ona jest taka twardsza niż zwykła.
Coś robi jeszcze?
Widzicie, bieżnia nie jest taka zwykła. Jest taka twardawa. Ale się tak nie wydaje kompletnie. To jest żywa trawa, prawdziwa. Oryginalne linie. Akurat podkulili siatkę. Bo nie wiem. Tutaj w skrócie boisko jest gigantyczne. Start Krasnystaw gra w czwartej lidze lubelskiej grupy A. Ogólnie bardzo robi wrażenie to boisko. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!